Witam. Przepraszam, że nagrywam <clears throat> z dołu, ale okna strach otworzyć. Zobaczcie, jaką mamy śnieżycę dzisiaj. Jak się uda, to po południu mogę wam jeszcze, jak będzie jasno, polecieć w plener na trasę. Ale mamy dzisiaj śnieżycę ładną. Zgodnie z prognozami mamy śnieżycę. I, ta śnie- i ten śnieg ma padać do około godziny dwudziestej drugiej, więc trochę tego śniegu przybędzie, ale ładna śnieżyca. Przede wszystkim po... Nie możecie się ze mną chyba dzisiaj nie zgodzić. Zima w tym roku, jeśli chodzi o śniegi i mrozy, jest rekordowa, bo piszcie w komentarzach, kiedy ostatnio mieliśmy tak zimową zimę w naszych rejonach i ogółem w całej Polsce. Uwaga, na zachodzie Polski opady marznącego deszczu oraz samego deszczu powodującego gołoleć. Im dalej na północ i wschód, to śnieżyca. Ale pa-, popatrzcie tylko, jaka jest ta śnieżyca. Ale fajnie śnieży. Dawno takich śniegów nie było. Luty jest... Końcówka lutego ma być ciepła i deszczowa prawdopodobnie, więc no. Subskrybujcie, łapkujcie, wyświetlajcie i do zobaczenia wkrótce.